Golf 5, jak wyregulować ręczny. Tutaj jak jest ten uchwyt na napoje, wyciągamy tą gumę i tutaj mamy dwa torksy. Odkręcamy je. Śrubki wykręcone i teraz jeszcze tutaj wyciągamy tą gumę. I tu mamy kolejną śrubkę, też ją wykręcamy. Dobra, no i gdy śrubki odkręcone, podnosimy tunel do góry. Można sobie lekko zaciągnąć ręczny. O, ściągamy go i tutaj mamy śrubę do linek ręcznego. I teraz tutaj na klucz dziesiątkę. Jak chcemy poluzować, to kręcimy w lewo, jak chcemy naciągnąć, to kręcimy w prawo.